No siemanko, szanowanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do The Sims 4, tylko z dodatkiem Wiejska Sielanka. Znów grę juniorski. Tu jest mój domek, dokładnie. Nie denerwujcie się, jeżeli będę troszeczkę nubkiem w The Sims 4, ponieważ ja w tą gierkę nigdy nie grałem. Ja kiedyś za młodu, czyli to było z 70 lat temu, grałem w The Sims 1 i w The Sims 2. Natomiast tutaj muszę się przyzwyczaić i muszę tutaj ogarnąć, co się w ogóle dzieje. Generalnie to stworzyłem sobie dosyć dużą i ciekawą rodzinkę, tylko czy zostały powiększone moje pomieszczenia? Tak, moje pomieszczenia są powiększone, ponieważ na początek jak ja sobie kupiłem ten domek, to ten domek był dla nas za mały. Ten domek był na taki dla dwóch, natomiast... O, co tutaj się dzieje? Drake do mnie przyszedł? Sars Scott, czekajcie, bo... Ej, Lili gdzieś wychodzi! To jest Lili? Chodź no tutaj, juniorski, chodź no tutaj, chodź no tutaj, zabawne powitanie, dawaj, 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 naciś, naciś, naciś. Ej, gdzie Lili? To jest Lili, prawda? Generalnie to stworzyłem swoją rodzinkę, to jestem ja, Tomek Juniorski, później tutaj mam... Ktoś tutaj jest w ogóle spięty. Dlaczego tu jest ktoś spięty? Siemanko. Dobra, witamy się tutaj. To jest w ogóle Lara. Mega rozrabiaka. Mega rozrabiaka. Wydaje mi się, że my po prostu sobie tutaj... Tutaj mi cały czas kamera tak spada. Tutaj sobie w ogóle mamy rozrabiakę i może być taka troszeczkę głupia sytuacja, bo ona może mi tutaj wszystko rozwalać, ale to zobaczymy, jeszcze się okaże. Generalnie to ten domek tutaj... On wygląda, za chwileczkę wam pokażę, on wygląda właśnie tak, on był taki, o, taki był ten domek. Nie, nie taki, tylko tutaj był ścięty, tutaj była tylko i wyłącznie jedna umywalka. Tutaj ten pokój był tylko i wyłącznie na jedno dziecko, więc musiałem to sobie też tutaj powiększyć. No i generalnie tutaj też ten salon musiałem powiększyć i musiałem zrobić większy stół. Widzicie, mamy stół dla 6 osób. No bo skoro tu jest 4-osobowa rodzinka, no to muszę wam powiedzieć, że musieliśmy się tutaj troszeczkę ogarnąć. Dobra. Młody dorosły, co tutaj się teraz dzieje? Co mam teraz tutaj podnieść? Czekajcie, bo tutaj Kinga, to jest w ogóle Kinga. Możemy sobie też pograć Kingą. I to jest Kinga juniorska. Tu mamy Larę juniorską, już wam to powiedziałem, ta tutaj się znowu wygłupia, jakby już inaczej. No i mamy jeszcze jej siostrę, bo niedawno mi się urodziło dziecko i nazwaliśmy to dziecko Lili. Właśnie teraz tutaj sobie Lili idzie. Lili juniorski. No ale to jak? To oni sobie tutaj ze sobą rozmawiają? Czy jak to teraz tutaj wygląda? Czekajcie, ja muszę tutaj może ją kliknąć. Rozmowa szczęśliwa, a tutaj w ogóle Drake stoi. Czekaj, bo on jest chyba zmęczony, spięty. Dlaczego jestem spięty? Historia małego dziecka, przebywanie w pobliżu małego dziecka. O, kiedy ta historia się skończy? Niech ktoś pomoże. Ja się normalnie też tak idealnie zachowuję, jak tutaj jest takie dziecko. Dobra, tutaj widzę, że jest pobudzona. O Jezus. O Jezus Maria, a co ta tutaj robi? Ta tutaj coś grzebie w koszu? Co tutaj się w ogóle dzieje? Czekajcie, bo juniorski jest spięty. Ja bym musiał sobie może na kompie pograć albo coś w tym stylu, ale o! Co teraz się tutaj stało? O, już nie jest spięty! <laughs> Co on tutaj robi? Patrzcie to! Jakieś fikumiku tutaj robi. A Lara się cieszy i Lara, zobaczcie w ogóle, co teraz? Osiągnięty drugi poziom umiejętności poruszania się. Lara może teraz wchodzić po schodach, może również dla zabawy siłować się z dorosłymi. Oh my god, patrzcie to. Jakim cudem ja robię takie triki? Przecież to jest przecież niemożliwe. Dobra, bo ja bym tutaj musiał... Ten tu jest pogodny, ale a co tutaj oznacza? To jest chyba taki aktualny status związku, znajomość. To nie może się powiększać, ta osoba nie jest ani przyjacielem, ani wrogiem, to całkiem przeciętna znajomość. No dobra, ty, bo ona tutaj z Drake'em romansuje, ty, podejdź no tutaj. Chodź no tutaj, podejdź tutaj. Lili się teraz tutaj też wspina. Może weźmy sobie teraz tutaj też Larę. I Lara jest pobudzona. Może Lara niech sobie po prostu poogląda, co to takiego. Nie mogę oglądać jako dziecko? Dobra, Lara, chodź no tutaj. Czy ja mogę wziąć w górę? Dobra. Tu jest natomiast sobie Lili idzie, czekajcie. Bo ja bym podszedł teraz tutaj, podejdź tu. Dobra, i juniorski. A my musiał może z nią tutaj porozmawiać. Witamy w naszej okolicy! O co tutaj w tym chodzi teraz? Nie mam żadnego pojęcia. Ja tak... O! A, Kinga! Dlaczego tutaj... Ono tutaj porozmawiać? Ona tutaj porozmawiać. Ona teraz tam czyta, ona coś tam robi dziwnego. Przeczytaj, jak ją złowić. Ona w ogóle tutaj z książeczką idzie. O nie, Lara płacze. Dobra, no to bierz ją teraz tutaj znowu na górę. W górę. Weźmy teraz też Lili. Też tutaj w górę. Dobra. I czy my musimy tutaj pozmieniać pieluszki teraz albo coś takiego? No, dlaczego nie mogę... Dlaczego nie chcę wziąć? W górę. W górę. Może tutaj muszę wziąć, tak? O, cyk. Wykąp. Podnieś. No podnieś ją. Czekaj, nie rozmawiaj na razie z nim. Teraz tutaj ją podnieś, dobra. Okej, i teraz może... O co chodzi? Czekaj, ona tutaj, Lara. Podnieś. Podnieś Larę. No bo ona chce miłości. Podnieś Larę. I tutaj znowu jest podnieś. Czekaj, podnieś to, tutaj podnieś, dobra, podnieś, on tutaj idzie cały czas, dobra. Okej. I teraz... Oni tutaj w ogóle by chcieli wejść chyba do środka. Więcej opcji, wyślij do domu, zaproś sąsiadów. <laughs> Oni stoją przed wejściem. Gdzie oni teraz poszli? Postać Lara, dobra, postać ją tutaj. Kinga, zaproś sąsiadów. Zaproś sąsiadów. O Jezus, co Tomek robi? Oni tutaj... Oni idą! Naciś, co ona tutaj zostawiła? Wykwintne ciasto owocowe, jakość normalna. Wykonanie Sarah Scott, bezpieczne dla wegetarian. Pozostało 8. Czy chcesz wejść do środka? Okej, spoko. Weź porcję dla, schowaj porcję do wyposażenia. Do wyposażenia, dobra. Zróbmy teraz coś takiego. Ty, bo tak w czwórkę grać teraz to jest po prostu lipa. A ten co już wychodzi? Gdzie on idzie?
Aha, on sobie teraz tutaj to wziął. Czekajcie, podejdź tu. Oni robią całkiem coś innego, niżeli ja chcę. No przecież ona tam sama w domu została. Co teraz Kinga robi? Połóż. Czekaj. <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje. To jest bez sensu grać chyba w cztery osoby, bo to jest po prostu nie do ogarnięcia. A ten co tu idzie? Aha, do ubikacji idzie. A jak ja sobie tutaj w ogóle patrzę, notatnik, telefon, pokaż kalendarz. Ale tutaj kiedyś coś takiego było, że było napisane, czy mi się chce siusiu, czy coś tam, coś tam i to się przecież teraz tutaj po prostu pozmieniało. Czy ja mogę to wziąć? Dawaj, weź porcję dla, sprzątnij, odłóż. Może klikniemy tutaj po prostu odłóż. Dobra, Kinga jest spięta. Dlaczego ona jest spięta? Dziecięcy stres, przebywanie małego dziecka z cechą rozrabiaka. Kinga odczuwa coraz większy stres przez to, że ten maluch tak bardzo rozrabia. Chwilami nie wiadomo już, kto tu rządzi. No coś ty. No coś ty. Dobra, weź to i połóż. Czy mogę to tutaj położyć? A nie, on to teraz tutaj do lodówki wsadza. Dobra, usiądź może tutaj. Usiądź. Kinga, gdzie Kinga poszła? Co ona poszła poczytać, przeglądać książki? Przecież Kinga nie czyta książek. A Lili tutaj sama chodzi? Co jest grane? Lili, nie wychodź stąd. Przecież ona tu jest sama, a Kinga sobie czyta książki. Ona nie jest jakaś normalna. Czekaj, cyk, cyk. Weź Lili na ręce. Proszę bardzo. Podnieś. Ci sobie tutaj rozmawiają. Juniorski jest rozgniewany. Sfrustrowany rozrabiaka. Oh my god, przecież to dziecko jest po prostu masakryczne. Przebywanie w pobliżu małego dziecka z cechą rozrabiaka. Gry. Czasem zachowanie małych dzieci potrafi być tak frustrujące, Tomek nie może się już doczekać pory drzemki. <laughs> Oh my god, przecież to jest idealny. No ale to co, nie możesz jej wziąć? Czekaj, no weź to dziecko. Podnieś. Może je trzeba teraz przewinąć. Czekajcie, która jest godzina 16. No wypadałoby już ją przewinąć. Podejdź tu. A i mogę wziąć to dziecko, dobra. Czy ja mogę teraz sprawdzić, jak się ma małe dziecko? Zobaczymy, co się teraz tutaj dzieje. Ci tutaj rozmawiają. No widzicie, no przecież to nie ma jak. Nie ma jak. O, ta teraz tutaj siada. I zaś wstaje. <laughs> Co? Co? Jak tam u ciebie? Wszystko w porządku? Dobra, dawaj tutaj, podejdź tu. By trzeba może... Zrób tak. Podnieś. Nie podnoś tych książek. Nie, nie podnieś, nie podnieś. Zróbmy teraz tak. Wykąp, umyj, ucz mówić. Ucz mówić. A ty... Nie mamy czasu na sąsiadów, ej. No gdzie? Przecież to jest niemożliwe. Sprawdźcie, jak to moje dziecko. Czytaj książkę dla moich dzieci. Ucz mówić, umyj, podnieś, więcej opcji. Przyjazne działania, opieka nad moimi dziećmi, podłe, zabawne. Zróbmy coś zabawnego. Zobaczymy. Ja to w ogóle tutaj muszę poznać wszystko, jak to działa. To co tu jest? Dobra, zróbmy tak. Więcej opcji, zabawne. Juniorski natomiast... Nie sobie podejdzie... Gdzie on zaś tam idzie? Ci sobie tutaj w ogóle rozmawiają.
Ja bym musiał ich wyprosić pomału. Wyślij do domu. Zapytaj, jak minął dzień. Jak tam u ciebie? Szczęśliwy. Tutaj w ogóle powinno być też napisane. Tu jest w ogóle komitet powitalny. Pozostałe kliknij tam, ale zakończone wydarzenie towarzyskie przed czasem. Tomek i Sara są dzisiaj jarmarczymi przyjaciółmi. Tomek wiernie służy lokalnej społeczności, dlatego Sara z radością sprawi mu przyjemność. Chcąc dalej pielęgnować codzienną, tradycyjną jarmarczną przyjaźń, Tomek może podarować wybranemu mieszkańcowi Hanford on Bagley tradycyjny podarunek, który jest zdaniem będzie strzałem w dziesiątkę. Tomek Juniorski, dobra. Juniorska się poszła... Co ona teraz tutaj robi? Przeglądaj sieć. Na pewno nie, chłopie, przecież dziołcha, ty nie masz czasu na takie rzeczy. Podejdź tu. I teraz tak. Co tu się dzieje? <laughs> Co oni tutaj robią? Przygotuj kąpiel, popraw humor. Oni tutaj w ogóle jakiś syf zrobili, to jest aż niemożliwe. Dobra, juniorski niech sobie tam rozmawia z sąsiadami. Lili ucieka! Lili ucieka! Podnieś! Lili ucieka! Lili ucieka! Co teraz się stało? Coś nowego chyba otrzymaliśmy, jakaś muzyczka. Tutaj w ogóle się już pomału kończy. Ty, ale skoro... bo tutaj mamy gdzieś kalendarz, tu chyba, prawda? Notatnik. No w tej chwili nikt nie ma czegoś. Tu jest, widzicie, tu jest kalendarz. Ja tutaj... A nie pracujemy! Tu jest plan pracy! Od 15 do 23. Żywieniowiec. Trzeciorzędny komik od 17 do 23. Ale to kiedy ja pójdę do pracy? Bo już powinienem chyba iść. Okej, dobra, co tutaj Lara znowu robi? Lara tutaj coś je. Coś, czego nie powinna. Podnieś. Podnieś, szczęśliwa, spójrzcie. Czas z rodziną, okej. Odczuwa szczęście, wesoła, przyjemna rozmowa. Dobra, a tutaj co się dzieje? Pobudzona <laughs> ona znowu. Cukier, cukier, cukier! Juhu, o rany, akumulator gdzie na pewno obrotów, pora się czymś zajął. Oh my god! Przecież to normalnie jest tak jak u nas w życiu. Przyjemna rozmowa. Wspaniała rozmowa zawsze podnosi na duchu. 2 godziny. Dobra, juniorski sobie poszedł coś zjeść. Tu jest w ogóle wszędzie syf przez Kingę zrobiony. Tu książka leży, tu kolejna książka, tu kolejna książka. Ja w ogóle nie wiem, co się dzieje. Dobra, bo ja już bym bardzo chciał, żeby ci sąsiedzi pomału wyszli stąd, bo oni mi tutaj w ogóle nie są... Nie swój. Co to za paskudztwo? Jedzenie ciasta owocowego. Fuj, kto by w ogóle jadł ciasto owocowe? Co teraz tutaj chcesz zrobić? Pozmywać i później co? Pożegnaj. Nareszcie! Nara, idź już stąd, idź już stąd. Dobra, ty też już wypadł. Nara, nara, wypad. Wypad. My nie mamy czasu na takie rzeczy z takimi dziećmi, no. Dobra, zaproponuję parodię innego Sima, zapytaj o hobby, zwierzęta, poznaj, plotkuj, więcej opcji, gdzie tu jest nara? Podłe, przyjazne, nie wiem. Narzekaj na wielkość telewizora. Nie, oni sobie tutaj ze sobą porozmawiają. A Kinga może by mogła tutaj pozbierać, przeczytaj, odłóż.
Odłóż. I odłóż, dobra. Osiągnięty drugi poziom umiejętności poruszania się Lili juniorskiej. Lili może teraz chodzić po schodach, może również dla zabawy siłować się z dorosłymi. Ale to szybko działa w ogóle. A co teraz tutaj się dzieje? Rozgniewana! Uuu, cukru teraz! Zjedzenie deseru. Coś pójdzie w górę, musi w końcu spaść. Skonsumowany cukier odszedł już w zapomnienie, a spadek energii okazał się wyjątkowo <laughs> druzgocący. Oh my god! A ten tutaj nie swojo. A ta tutaj pobudzona. O Jezus, cukier, cukier, cukier. Ja nie wytrzymam. Dobra, bo już jest 19:14, wypad. Wyślij do domu. Nara. Proszę, już, do widzenia. Wyślij do domu. Nara, papa, idź, idź już stąd. A ta co tutaj pokazuje, że coś jest nie tak. Nie damy jej cukru. Naprawdę muszę już iść. Dzięki za wspólne spędzenie. Do zobaczenia. Dobra, nara. I zostawiła drzwi Myślałem, że zostawiła drzwi otwarte. Zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem domowników. Wszystkich. Zablokujemy teraz drzwi, bo już się robi 19:33. No i generalnie oni tutaj w ogóle też coś rozmawiają. Generalnie to ja tutaj bym też coś musiał zrobić, tylko ja nie wiem, kup kurczaki, aha! Czy ja tutaj te kurczaki muszę kupić? Aha, no dobra, zablokuj drzwi, zakaz wstępu. Nie wpuszczaj natrętów, nie wpuszczaj znajomych, nie wpuszczaj żadnych sąsiadów. Odblokuj, wszystko jest zamknięte. Dobra, i teraz pomalutku będziemy się musieli kąpać. Sprawdźcie, jak się ma małe dziecko. Wykąp. A Kinga niech się zajmie Larą. Wykąp. Proszę bardzo. Żadne uczucie nie dorównuje temu, które pojawia się po przejściu ostatniego poziomu. Gdy Kinga gra, jednoczy się ze wszechświatem. Czy można zatem powiedzieć, że Kinga lubi granie w gry wideo? No tak, chyba tak. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Dobra, ona jest szczęśliwa. Ten jest dalej nie swojo, bo on tutaj cały czas ma to ciasto. Dobra. I już pomalutku osiągnięty drugi poziom umiejętności komunikacji. Lili może teraz obejmować i uderzać innych. Może również uczyć się zwierząt z fiszek z pomocą dorosłych. Dobra, wykąpmy teraz tutaj Lili. Natomiast Kinga, ona na razie nie może chyba wykąpać, prawda, bo jest zajęte. Wykąp. No zobaczymy, co się stanie. Czy ja to dam teraz radę? Haklingin Meliema, idziemy się kąpać? Okej, spoko. Zdobyta umiejętność grania w gry wideo. Kinga może dalej rozwijać swoje umiejętności, korzystając z komputerów, tabletów, zestawów do gier z czujnikiem ruchu, a nawet ze swojego telefonu. Ja bym w ogóle tutaj musiał też jakieś studio dobudować. Tak by było po prostu najlepiej. Żeby wybudować tutaj jakieś studio, dobudować też... I Kinga, powiedzmy, będzie youtuberem, a juniorski się będzie zajmować kurami. I tak będzie po prostu najlepiej. Przewiń. Teraz przewinąć? Tak troszeczkę bez sensu. Nie! <laughs> I Lara powiedziała nie, nie. -2! <laughs> Oh my god, bardzo rozgniewana! Oh my god, cukru teraz! Nie chcę! Buntowniczka, nikt mnie do tego nie zmusi. Zmęczona. A Lili co robi? Rozgniewana, cukru potrzebuje. Dobra, wykąpmy teraz tutaj Larę. Przygotuj kąpiel z bąbelkami.
Nic takich rzeczy nie rób. Dobra, tutaj też nie. Juniorski by się musiał może zająć w końcu Lili. Czytaj książkę dla małych dzieci. Odejść, daj jedzenie, bla, bla, bla. Lili, może zrobimy tak, patrzcie. Nie, małe dzieci mogą spać tylko w łóżkach dla małych dzieci. Aha, to ja to muszę jeszcze zmienić. Aha, gdzie tu się buduje? Tu chyba, prawda? Przecież ja to muszę sprzedać wszystko. Jeżeli chcecie więcej Simsy 4, zostawcie 1000 łapeczek w górę. Lista wspierajcie, dziękuję. Komentarze dnia dziękuję i subskrybujcie koniecznie wszystkie moje kanały po więcej, abyście nie przepasili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!